Chcesz zaktualizować wpis w BDO i nie wiesz, jak to zrobić? W tym filmie pokażę Ci, kto i jak może wykonać wniosek aktualizacyjny w rejestrze BDO. Cześć, nazywam się Mikołaj Maśliński, jestem prawnikiem i na tym kanale jako PRO R3 Organizacja Odzysku Opakowań pokazujemy firmom, jak oszczędzać czas i pieniądze w związku z rozliczaniem opakowań. Jeżeli chodzi o wniosek aktualizacyjny, to w pewnych sytuacjach firmy wpisane już do rejestru BDO muszą dokonać aktualizacji. W praktyce występują dwie podstawowe sytuacje, kiedy musisz dokonać takiej zmiany. Pierwsza sytuacja to moment, w którym dochodzi do zmiany danych Twojej firmy. Przykładowo zmieniasz siedzibę, zmieniasz adres prowadzenia działalności i wówczas musisz w rejestrze BDO podać te wszystkie informacje związane z firmą. Może to również dotyczyć chociażby takiej kwestii jak zmiana nazwy firmy, co w praktyce czasami również ma miejsce. Druga sytuacja, w której musisz dokonać zmiany swojego wpisu w rejestrze BDO, dotyczy zmiany profilu działalności. Przykładowo, jeżeli prowadzisz warsztat samochodowy i zajmujesz się naprawą samochodów, czyli wymieniasz olej, wymieniasz opony, naprawiasz samochody, to jesteś zwykle wytwórcą odpadów. To znaczy, że masz wpis w dziale 12 BDO. Natomiast jeżeli rozszerzysz swoją działalność, na przykład o handel, importujesz jakieś produkty z zagranicy, aby bezpośrednio mieć dostęp do części z innego państwa, jesteś dodatkowo wprowadzającym produkty w opakowaniach i musisz dokonać wpisu w BDO w dodatkowym dziale, w dziale 6, tabela 4. W związku z tym stajesz się wprowadzającym produkty w opakowaniach. A zatem, jeżeli występuje któraś z tych sytuacji, musisz dokonać wniosku aktualizacyjnego w rejestrze BDO. Pamiętaj o tym, że czas na złożenie wniosku aktualizacyjnego to tylko 30 dni. W tym terminie powinieneś złożyć wniosek w rejestrze BDO. Jedną z takich sytuacji jest zawarcie umowy z organizacją odzysku opakowań. Umowa, którą posiadasz z organizacją odzysku, musi zostać ujawniona w systemie BDO. I teraz pokażę Ci, jak utworzyć wniosek aktualizacyjny w rejestrze BDO i jak dodać umowę z organizacją odzysku. Aby złożyć wniosek aktualizacyjny w rejestrze BDO, musisz wejść na stronę BDO. Link do tej strony znajdziesz w opisie tego filmu. Po wejściu na stronę, zwróć uwagę, masz dwie możliwości logowania. Jedna po lewej stronie to jest rejestracja jako użytkownik główny. I właśnie jako użytkownik główny musisz zarejestrować się czy zalogować do BDO, aby przygotować wniosek, a następnie go wysłać. Istnieje również możliwość zalogowania się jako użytkownik podrzędny i w tym profilu również możesz utworzyć wniosek aktualizacyjny dla Twojej firmy oraz zadbać też o to, żeby on został prawidłowo przygotowany. Natomiast użytkownik podrzędny takiego wniosku rejestracyjnego nie może wysłać przez system BDO. My zatem zalogujemy się, korzystając właśnie z profilu login.gov.pl. Klikam w to miejsce i przechodzę teraz do wyboru formy uwierzytelnienia swojej tożsamości. Najczęściej stosowaną jest profil zaufany, ale można też skorzystać z innych, takich jak aplikacja mObywatel, bankowość elektroniczna, e-dowód czy inna. A zatem logujesz się teraz, korzystając z tej formy, aby dostać się do BDO. Ja skorzystam z profilu zaufanego, korzystam z bankowości elektronicznej. Pominę ten krok, Ty zalogujesz się do siebie właśnie z tego profilu, z którego korzystasz. Jestem już zalogowany do rejestru BDO. Pierwsza rzecz, jaką robię, to wybieram firmę, w ramach której będę tworzył wniosek aktualizacyjny. Klikam zatem nazwę tej firmy lub wybieram ją z listy rozwijanej. Ja wybiorę firmę Maśliński Land Consulting Spółka z o.o. Klikam Wybieram i w tej chwili mogę utworzyć wniosek aktualizacyjny dla tej firmy. Zwróć uwagę, że mamy tutaj na dole podane informacje o miejscach prowadzenia działalności. W tym miejscu możesz chociażby dodać nowe miejsce prowadzenia działalności, jeżeli rozszerzasz swoją działalność. My w tym filmie instruktażowym skupimy się na utworzeniu wniosku aktualizacyjnego w momencie, kiedy zawierasz właśnie umowę z organizacją odzysku. A zatem klikamy w zakładkę Wnioski, która jest po lewej stronie i zobaczymy listę wniosków. Jeżeli nie masz we wnioskach roboczych żadnego wniosku aktualizacyjnego, to możesz utworzyć nowy. Gdyby został wcześniej złożony wniosek aktualizacyjny, to system nie pozwoli Ci utworzyć nowego, więc jeżeli masz z tym problem, to warto zobaczyć, czy nie pozostają w systemie jeszcze jakieś inne nierozpatrzone wnioski aktualizacyjne. Wybieramy wniosek aktualizacyjny i klikamy tak utwórz. Zwróć uwagę, że powstał nam wniosek aktualizacyjny i teraz możemy przejść do jego edycji. Klikamy opcję edycja. W tym miejscu możesz zmienić chociażby nazwę swojej firmy, jeżeli przykładowo ona uległa zmianie. Możesz także zmienić siedzibę, czy też dodać inny adres do korespondencji, jeżeli jest taka potrzeba. My w tym wniosku skupimy się na zmianie konkretnej tabeli. Zwróć też uwagę, że tworząc wniosek, powinieneś czy powinnaś dodać swoje dane kontaktowe. Polecam dodać numer telefonu. Co prawda nie jest to obowiązkowe, ale znacznie ułatwia kontakt z urzędem. Podajemy numer telefonu a następnie adres ma być kierowana korespondencja w związku z danym wnioskiem. Jeżeli nie jesteś osobą uprawnioną do reprezentacji firmy, czyli przykładowo jesteś pracownikiem i nie występujesz w KRS-ie, nie występujesz w CEIDG jako właściciel, to wówczas możesz złożyć wniosek aktualizacyjny, ale potrzebujesz do tego pełnomocnictwo. Wówczas musisz zaznaczyć, że wniosek jest składany na podstawie pełnomocnictwa, a przykładowy wzór dokumentu pełnomocnictwa znajdziesz, klikając w ten link. Możesz skorzystać z tego wzoru, pamiętaj tylko o tym, że pełnomocnictwo powinno być podpisane profilem zaufanym lub podpisem kwalifikowanym. Sam skan pełnomocnictwa nie wystarczy do tego, aby wniosek został rozpatrzony. Pamiętaj również o tym, że do pełnomocnictwa należy dołączyć opłatę skarbową. W przypadku, gdy składamy pełnomocnictwo w formie elektronicznej, opłata skarbowa wynosi 17 zł i jest składana na adres, na rachunek bankowy urzędu gminy bądź miasta, w której siedzibę ma Twoja firma. Jest to zmiana prawa od 1 stycznia 2025 roku, więc jeżeli masz wątpliwości co do tego, na jaki rachunek bankowy uiścić opłatę skarbową od pełnomocnictwa, możesz skontaktować się z właściwym Urzędem Marszałkowskim województwa, w którym siedzibę ma Twoja firma. Tam uzyskasz informacje, które pomogą Ci wpłacić na właściwy rachunek bankowy opłatę skarbową. Tak przygotowane dokumenty należy dołączyć w tym miejscu, czyli wybrać plik i dołączyć go do wniosku. Tutaj masz również instrukcję, która pokazuje m.in. jak spakować te dokumenty do jednego folderu zip spakowanego, który będzie zawierał zarówno pełnomocnictwo, jak również opłatę skarbową. Jeżeli natomiast jesteś członkiem zarządu, jeżeli jesteś właścicielem, to nie ma potrzeby dodawać pełnomocnictwa, wystarczy, że klikniesz zapisz i przejdź dalej. Przechodzimy teraz do kluczowej części, czyli możemy zmieniać zarówno informacje dotyczące konkretnego miejsca prowadzenia działalności, ale także właśnie chociażby siedziby. Jeżeli masz zawartą umowę z organizacją odzysku opakowań, to zmiany dokonujemy w siedzibie. Nie ma znaczenia, gdzie faktycznie pakujesz produkty, gdzie masz magazyn, gdzie te produkty przychodzą za granicę. Liczy się to, gdzie siedzibę ma Twoja firma. A zatem klikamy opcję, a następnie tabelę. W związku z zawarciem umowy z organizacją odzysku opakowań należy dokonać zmiany w dziale szóstym, tabela czwarta. Klikamy opcję, edycja.
Po wejściu do działu 6 tabeli czwartej zobaczysz informację o rodzaju opakowań, które wprowadzasz na rynek. Zwróć uwagę, że w tym miejscu wskazujesz, w jaki sposób wykonujesz obowiązek. Czy wykonujesz go w sposób samodzielny, czyli na przykład składasz wniosek o pomoc de minimis lub płacisz opłatę produktową, czy korzystasz ze wsparcia organizacji odzysku opakowań. Jeżeli korzystasz z organizacji odzysku opakowań, to wówczas w ramach wniosku aktualizacyjnego zaznaczasz, że korzystasz właśnie z organizacji odzysku. Aby dodać organizację odzysku, wpisujemy w wyszukiwarce PRO R3. Oczywiście, o ile masz zawartą umowę właśnie z naszą organizacją, do czego w tym momencie serdecznie zachęcam. Link do PRO R3 oraz do kalkulatora, w którym możesz samodzielnie wyliczyć koszt współpracy, znajdziesz w opisie tego filmu. Czyli po zawarciu umowy wskazujesz PRO R3 Organizacja Odzysku Opakowań, wskazujesz datę zawarcia umowy, załóżmy, że nastąpiło to dzisiaj, w piątek 13, ale mam nadzieję, że będzie dla Ciebie szczęśliwy, a następnie termin obowiązywania umowy. Zwykle takie umowy są zawierane na czas nieokreślony. Jeżeli już masz umowę z organizacją odzysku i chcesz ją zmienić, oczywiście masz taką możliwość, wówczas musisz wypowiedzieć organizacji odzysku aktualną umowę. Analogicznie robimy to dla kolejnych rodzajów opakowań, czyli jeżeli mamy papier i tekturę, to również wskazujemy, że posiadamy umowę z organizacją odzysku. Działa to analogicznie. Może być też taka sytuacja, że niektóre opakowania rozliczasz w inny sposób, czyli przykładowo bez organizacji odzysku opakowań. Też prawo na to pozwala, czyli możesz przekazać organizacji odzysku rozliczanie kluczowych opakowań, takich jak chociażby tworzywa sztuczne czy papier i tekturę, a przykładowo opakowania wielomateriałowe rozliczać samodzielnie, jeżeli ich masa jest niewielka. Często taką praktykę wybierają chociażby firmy gastronomiczne, ale oczywiście wszystko zależy od konkretnej sytuacji i od tego, jak dużo opakowań wprowadzasz na rynek. Jeżeli dodatkowo wprowadzasz na przykład butelki jednorazowego użytku czy inne opakowania objęte systemem kaucyjnym, to również tutaj wskazujesz, że taka sytuacja występuje w przypadku naszej czy Twojej firmy. Tutaj na potrzeby tego filmu pomijam te opakowania objęte systemem kaucyjnym. Klikamy zapisz i to wszystko. W tej chwili masz już wskazaną umowę z organizacją odzysku w BDO. To, co jeszcze musisz zrobić, to oczywiście sfinalizować wniosek. A zatem cofamy, przechodzimy dalej i składamy oświadczenie informujące o tym, że wniosek został przygotowany zgodnie ze stanem faktycznym, czyli że dane zawarte w tym wniosku zostały wprowadzone w sposób prawidłowy. Następnie klikamy Wyślij wniosek i pojawi się komunikat, że wniosek został prawidłowo złożony.
To wszystko, jeżeli chodzi o złożenie wniosku aktualizacyjnego. Pamiętaj i upewnij się jeszcze w zakładce wnioski, że pojawił się tam wniosek złożony i w ciągu kilku, kilkunastu dni, w zależności od obłożenia Urzędu Marszałkowskiego, powinieneś dostać informację o tym, że wniosek został zaakceptowany. W przypadku, jeżeli pojawią się błędy lub braki, będzie kontaktował się z Tobą Urząd Marszałkowski. Mam nadzieję, że ten film odczarował proces związany z wnioskiem aktualizacyjnym w momencie zawarcia umowy z organizacją odzysku i że teraz ten proces będzie dla Ciebie łatwy. Jeżeli chcesz więcej informacji o tym, jak oszczędzić pieniądze i działać zgodnie z prawem, współpracując z organizacją odzysku opakowań, to koniecznie zaobserwuj ten kanał i zobacz także szczegóły, które zamieszczamy w opisie tego filmu. Tyle na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmie.